Siema, siema, z tej strony Gladius, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. Mam nadzieję, że ostro pobalowaliście w Sylwestra. Mam nadzieję, że święta również były udane, spędziliście je w świetnym gronie rodzinnym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś innym, aniżeli film, książka, muzyka czy też anime. Dzisiaj zajmiemy się gadżetami. Chcąc kupić sobie jakiś fajny prezent, zajrzałem do sklepu Toys for Boys. Reklama. A tak na serio warto tam zajrzeć. Link znajdziecie najprawdopodobniej w opisie pod tym filmem oraz na stronie bzicool.pl. W każdym razie kupiłem sobie parę fajnych rzeczy i jedną z nich chciałbym przy Was otworzyć. Mowa o fajnym gadżecie, myszce komputerowej, która ma kształt samochodu. Wygląda, no jak sami widzicie, fajnie. W ogóle bardzo mi się podoba opakowanie samo w sobie. Wygląda fajnie, efektownie. Nie, naprawdę, opakowanie bardzo mi się podoba. Jest to myszka na USB, mysz optyczna, świeci na niebiesko, ma dwa przyciski oraz scroll. Jestem ciekaw, czy dobrze się na niej gra, czy dobrze się na niej działa. No cóż, nie zwlekajmy. Mysz jest bardzo szczelnie zamknięta. Zastanawiam się, jak podejść do jej otwarcia. Podchodźmy do tego jako fajny prezent, fajną zabawkę, aniżeli w pełni funkcjonalną myszkę. A kto wie, może mnie to zaskoczy i rzeczywiście to będzie bardzo dobra mysz. Zobaczmy. No dobra, nie wiem, jak się za to zabrać, gdyż jak sami widzicie, jest to bardzo szczelnie zamknięte. Użyjemy przemocy. Tak, tylko przemoc, rozumiem. Okej. Okej, mamy otwarcie. Ta, ta, ta. Myszka wygląda tak. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Jest zamknięta jeszcze w dodatkowej obudowie, żeby się nie zepsuła. O, i kółka się obracają. Pomimo tych wszystkich ostrych krańców, które tutaj posiada, leży w dłoni naprawdę bardzo sympatycznie. W tym miejscu jest scroll. Odwijmy kabelek. Pewnie jesteście ciekawi, jak ona działa. Sprawdźmy to. Podłączmy mysz do laptopa. Sprawdźmy, jak to wygląda.
Cała mysz świeci. Nie wiem, zgaszę na chwilę światło. Cała mysz świeci na niebiesko. Wygląda to bardzo zjawiskowo i naprawdę bardzo ładnie. No, wygląda super. Cała mysz świeci, więc na pewno nam się nie zgubi. Ja polecam, myszka jest rewelacyjna, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna. I za tą cenę dostajemy naprawdę fajny gadżet, który przyda nam się, będzie fajnie wyglądał i się po prostu do czegoś przyda. Szczęśliwego nowego roku!